Witamy Państwa serdecznie ze słynnego Etihad Stadium w Manchesterze. Już niebawem pierwszy gwizdek spotkania. Dzisiejsze spotkanie skomentują dla Państwa Dariusz Szpakowski i jak zwykle siedzący obok mnie Jacek Laskowski. Tym spotkaniem rozpoczynamy sezon meczów towarzyskich. Przed nami prawdziwe widowisko, Jacku.
Tak, zapowiada nam się tu fantastyczne spotkanie. Jeszcze nie grali ze sobą w sezonach meczów towarzyskich i zapewne nie mogą się doczekać pierwszego gwizdka sędziego. Ciekaw jestem, jak nam się ułoży ta rywalizacja.
Mane. Przeciwnicy przejmują piłkę. Dybala. No, dobrze przeczytał to obrońca. Cristiano Ronaldo. Ronaldo, strata. Bernardo. Dośrodkowanie do Dybali. Cóż, nie wyszedł mu ten strzał. Miał niewiele miejsca, rywal nie odpuszczał, ale to chyba do końca go nie usprawiedliwia.
Obrońca zrobił swoje, ale myślę, że strzelec powinien spisać się choć trochę lepiej.
Cristiano Ronaldo. Ronaldo niedokładnie i strata piłki. Dobrze wypatrzył lukę za obrońcami. Dobra obrona! Czekamy na dośrodkowanie z rzutu rożnego. Z rzutu rożnego w pole karne. Obrońca wyjaśnia sytuację po tym dośrodkowaniu. Dybala. Mierzona piłka wprost za plecy obrońców. Sięgnął piłki ręką. I teraz będzie rzut rożny. Dybala dogrywa z rzutu rożnego. Pewna interwencja po strzale głową.
Tak, to dla niego małe piwo. Takimi uderzeniami nie da się tego bramkarza pokonać.
Bernardo Silva. Świetne podanie za plecy rywali.
Może spróbować uderzenia na bramkę. Ładnie obronił ten strzał, ale piłka nadal w grze. Draxler. Ależ przeczytał to jak profesor. Dybala. Piłka u Kane'a. Dybala zostawił obrońcę w tyle. Pojedynek jeden na jeden, bezdyskusyjnie wygrany przez Wojtka Szczęsnego. Dogranie piłki z rzutu rożnego. Ależ znakomicie teraz wypiąstkował to dośrodkowanie. Dośrodkowanie do Dybali. A i słabe wybicie obrońcy, wciąż jest zagrożenie. Jest pressing ze strony rywali. Mane. O, mądre dogranie na dobieg. Dybala! Ederson broni, ale to nie koniec akcji.
Kibice Citizens odetchnęli. Remis wisiał na włosku. Teraz chcą zmotywować swój zespół do ataku.
Świetnie przedarł się przez obronę. Powstrzymali rywali, znowu przejęli piłkę. Mane. Mane. Obywatele tracą piłkę. Ramsey. Świetny odbiór. Dobre podanie minęło linię obrony. Dobra okazja do oddania strzału. Gol, świetnie się spisali. Mamy otwarcie wyniku.
Naprawdę doskonale się znalazł w tej sytuacji.
Goal for Manchester City, number twenty, Bernardo Silva.
Uderzył z bliska i nie dał bramkarzowi żadnych szans. Ktoś powie, łatwa bramka, ale zachował się tutaj jak prawdziwy lis pola karnego.
Dobrze antycypował intencje podającego i mają piłkę. Ramsey. Świetnie teraz dostrzegł partnera. Gol! Mamy wyrównującą bramkę.
Spotkanie nabrało rumieńców. Oba zespoły pokazały już, co potrafią w polu karnym rywala. Teraz czekamy na odpowiedź, a z nami pewnie wielu kibiców.
Goal for the visitors, number seven, Cristiano Ronaldo.
Jest jeden do jednego. Remis. Nieudanie Dybala. Morata. I stracili piłkę. Dybala. Jeszcze raz De Bruyne. Kane. Przy piłce Dybala.
Mamy remis, ale widzimy wyraźną przewagę jednej drużyny. I przejmuje piłkę bez faulu. Ach, pięknie oszukał obrońcę. No, chciał się pokazać tą akcją publiczności. Gdyby wszyscy tak grali, mielibyśmy balet zamiast meczu. Dobrze teraz bramkarz. City wznowi z rzutu rożnego. To może być szansa, żeby prowadzili w tym meczu. Dobrze piąstkował przy tym rzucie rożnym, nie próbował łapać piłki.
Statystyki strzałów potwierdzają ogólne wrażenia z tego meczu. Obie drużyny regularnie zagrażają nawzajem swoim bramkom. Bardzo wyrównane i ciekawe spotkanie.
Prostopadłe podanie do Dybali, a on wie, co ma z tym zrobić. Akcja zapowiadała się obiecująco, więc sędzia może sięgnąć po kartonik. I sędzia pokazał tylko żółtą kartkę.
Arbiter potraktował go chyba jednak zbyt łagodnie. Powiedzielibyśmy, że musi...
Nie takie rzuty wolne bronił, złapał piłkę. Dybala. Dobrze odebrał teraz piłkę przeciwnikowi. No, bardzo ładnie przeciął to podanie. Draxler. No, dobrze przeczytał to obrońca. Jest szansa na kontratak. Ale świetna szansa teraz! Nie zdołał oddać strzału, stracił piłkę, ale jest gol! Toni Kroos! Doskonałe uderzenie z daleka, zasłużone owacje.
I spojrzenie raz jeszcze na akcję bramkową. Niestety nie możemy pochwalić bramkarza za zachowanie w tej sytuacji. Nie przypilnował ustawienia, nie panował nad tym, co może zrobić rywal. Efektem jest stracona bramka. Trener będzie miał do niego o to spore pretensje.
Po pierwszej połowie mamy dwa do jednego. Rozpoczynamy drugie czterdzieści pięć minut. Mane. Przy piłce Dybala. Ramsey. Dybala. No, mogą zdeprymować przeciwnika takim długim okresem rozgrywania. Rozpoczynają kontratak. No, odmierzył to idealnie. Prostopadle, udanie. Dobrze się znalazł bramkarz, ale to nie koniec zagrożenia.
Szansa na dośrodkowanie. I będzie out. Dobry pressing, odebrał piłkę. Znalazł się tam, gdzie być powinien. Zablokował strzał. Świetna akcja w obronie. Kapitalnie teraz Laporte. Dobre przejęcie. Dobrze. Jest faul, jest rzut wolny. Doskonałe miejsce do strzelenia bramki.
Bardzo niebezpieczna sytuacja dla obrońców z dogodnej pozycji będzie...
A więc mamy bramkę, dzięki której Manchester City zwiększa swoje prowadzenie do dwóch goli. Jest, jest piłka w siatce! Paulo Dybala!
Argentyńczyk po raz kolejny dowodzi, że ma doskonały instynkt strzelecki.
Przy piłce nadal Dybala. Ramsey. No, świetnie podaje dzisiaj w całym meczu. Dobre, skuteczne podanie. Świetny przegląd pola. Jest! Tak jest! Gol! Świetnie! Naprawdę kapitalnie to zrobili. Kolejny gol i bardzo jednostronne spotkanie.
Goal for Manchester City, number ten, Harry Kane.
Modric tym razem niedokładnie i strata. Ryzykował, ale pewnie odebrał. Mane. Świetnie teraz na wolne pole. Gol! W końcu mamy przebudzenie. Może jeszcze nie wszystko stracone.
Nadal jeszcze sporo do odrobienia, zadanie z gatunku tych ekstremalnie trudnych, ale kto wie, nie takie powroty już widywaliśmy.
Goal for the visitors, number seven, Cristiano Ronaldo.
Harry Kane. Harry Kane utrzymuje się przy piłce. Harry Kane, co za okazja! Ależ parada!
Morata. Luka Modric. Może się z tego rozwinąć ciekawa akcja. Kapitalnie Ederson wychodzi zwycięsko z sytuacji sam na sam. Z narożnika posłał piłkę do Douglas Costa. Dobrze piąstkował przy tym rzucie rożnym, nie próbował łapać piłki. Mogą ich teraz skontrować. Teraz szansa przed nim. To jest ta chwila. Ależ miał okazję, trudno o lepszą. No naprawdę słuszne pretensje mają teraz do niego koledzy.
Z dużej chmury mały deszcz, piłka ląduje w rękawicach bramkarza.
Luka Modric. Draxler. Uwaga, ma tam trochę miejsca. Nie będzie bramki, skuteczna interwencja obrony. Do końca meczu jeszcze dwadzieścia minut. No, dobrze przeczytał to obrońca. Morata. Wysoki pressing się opłacił. Dybala. No i Bernardo Silva. Mają teraz szansę na kontratak? Nic nie będzie z tej kontry. Zaprzepaścili dobrą okazję. Jak dotąd grają dzisiaj koncertowo. Myślisz, że rywale będą im jeszcze w stanie zagrozić?
Manchester City pokazał prawdziwą klasę. Chyba nic im tutaj nie odbierze zwycięstwa.
Świetnie to zrobił! Piłka wybita spod nóg atakującego, ale zagrożenie nie mija. Odbiła się ta piłka od obrońcy, więc będzie rzut rożny. Sędzia początkowo puścił grę, ale pamiętał o tym faulu.
Tak, i ta żółta kartka jest jak najbardziej zasłużona.
Fantastyczna interwencja po tym dośrodkowaniu z rzutu rożnego. Modric przechwytuje tę piłkę. Prostopadłe podanie, będzie groźnie. Mijak zostawił obrońców w tyle. Świetna sytuacja. Gol dla Manchesteru City.
I oto mamy powtórkę.
Naprawdę koncertowo ograł obrońcę.
W defensywie pojawiła się luka, którą po prostu musiał wykorzystać.
Manchester City goal! Number ten, Harry Kane.
Znakomity pokaz umiejętności.
Podręcznikowe wręcz minięcie obrońcy i zimna krew do ostatniej chwili. Piękna bramka.
Spójrzmy na to podanie. Obywatele tracą piłkę. Ostatnie osiem minut regulaminowego czasu gry przed nami. Teraz Citizens przy piłce. Wybiega na pozycję. Pojedynek jeden na jeden, bezdyskusyjnie wygrany przez Wojtka Szczęsnego. Wrzutka w pole karne. Ale świetnie sięgnął teraz piłkę nad głowami piłkarzy. Dobry, wysoko postawiony pressing. Świetnie się dzisiaj spisuje. Tą bramką skompletował hat-tricka i będzie mógł po spotkaniu zabrać piłkę meczową na pamiątkę.
Goal for Manchester City, number ten, Harry Kane.
Niewiele czasu do końcowego gwizdka sędziego. Nie widzę szans na zniwelowanie tej różnicy bramkowej. Morata. Teraz Cristiano Ronaldo. Uciekł obrońcom. Tak, nie ma wątpliwości, będzie rzut rożny. Piłka z rzutu rożnego leci w pole karne. Nieudana ta interwencja obrony. Zagrożenie wciąż nie minęło. Udało mu się minąć obrońców. Bramka! Tak trochę na pocieszenie w tym meczu.
Bądźmy szczerzy, przez większość czasu stanowili dziś tylko tło dla lepiej dysponowanego przeciwnika. Ten gol może sprawić, że wynik nie będzie wyglądał tak źle.
Goal for the visitors, number seven, Cristiano Ronaldo.
Kane. Mane. Piłka idealnie za plecy obrońców. Muszą spróbować jeszcze raz, z tego już nic nie będzie. Ronaldo. Ależ okazja Ronaldo! No dobrze, gol, ale niestety chyba nie mają już szans na końcowy triumf.
Popatrzmy ponownie. Jeśli ktoś pozwala sobie zabrać piłkę niedaleko własnej bramki, to prosi się o kłopoty.
Goal for the visitors, number seven, Cristiano Ronaldo.
I tak właśnie było w tym przypadku.
No i piłka w posiadaniu drużyny przeciwnej. I koniec meczu, proszę Państwa. Ekipa gości liczyła chyba w tym spotkaniu na co najmniej punkt.
Trochę za łatwo oddawali inicjatywę w tym meczu, trochę za mało dyscypliny z tyłu, ale równie dobrze mogło skończyć się lepszym